Cześć, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku tytułu Ruined King, A League of Legends Story. W ostatnim odcinku zajmowaliśmy się oczyszczaniem korzeni Maokaia, dzięki czemu też to przejście się tutaj pojawiło. I widzę, że tutaj mamy jakieś ciekawe zagadki. No i oczywiście trochę nagród za to. Oho, okej.
I won't back down.
Przypuszczam, że jesteśmy w stanie ich rozwalić w jedną turę, ale mogę się mylić.
This'll be worth the wait.
A teraz po prostu poczekajmy i będzie pozamiatane.
I hate wasting bullets.
Dokładnie.
What did you expect?
O, mało doświadczenia dostaliśmy, ale zawsze to jakieś łupy i tak dalej. Teraz mamy tego jegomościa, który wybucha i tego, który zadaje all damage. Dobra. Inaczej. A, nie da się w ten sposób tego załatwić. O! Cacy. Dobra. Teraz moglibyśmy mu przywalić w ten sposób.
And release!
Końcóweczka życia mu została, nieładnie. Ale też za dużo w sumie nam nie zadał obrażeń. Także jeden strzał i leżysz.
Did they really think they could win?
Ahri awansowała. No właśnie, bo my tam mamy te punkty umiejętności do rozdania. Czemu ja tego nie rozdaję? Teraz tak, to wszystko, co mam mieć, to mam poulepszane. 3 razy. Przyda się. Pani Miss Fortune. Deszcz kul. Zadaje dodatkowe 32 obrażenia. Zadaje dodatkowo 13 za każdy ładunek szybkiego kroku. To wolę to. I Braum, przyjacielu, co ty tu masz? Zmniejsza obrażenia pierwszego otrzymanego trafienia. Gdy Braum prowokuje wroga, leczy się o 8 punktów zdrowia za każdym razem, gdy zostaje trafiony. A. 8 punktów to trochę mało. Reszty nie ulepszam. Na razie przynajmniej. Okej.
Someone get me some help.
Braum, mógłbyś wyskoczyć może, co? Bardzo dobrze.
Many, but you have me.
Running out of steam.
No ja nie mogę tego w ten sposób załatwić.
Your city needs you.
Nie będę wskrzeszał MF-ki, bo mam super umiejętność zaraz. No, chociaż w sumie z drugiej strony ona nie powali tego ptaszyska szpetnego.
I can let go.
Ale mamy jeszcze jeden atak, który powinien właśnie zakończyć tą bitwę.
Felt good to cut loose.
415, świetnie. Oko Krakena. Wieniec Jordla. Wzmocniony pierścień. Sprawdźmy, z czym to się tutaj je w takim razie. Jak najbardziej się przyda, z tego co widzę. Wzmocniony pierścień daje wytrzymałość i szansę na unik. To prędzej bym powiedział. No ale to Braum akurat to ma. No i tutaj też możemy to wlepić naszemu koledze. No i dobra, na razie nie ma co tutaj za bardzo kombinować. Jeszcze generalnie bym w górę poleciał. Tam. Ale najpierw sobie odpoczniemy. Jedyne co mamy do wyboru to migoczące wino. Z tego co kojarzę, to jeszcze właśnie tam u góry za bardzo niczego nie zrobiłem. Serio? Obydwoma dostałem. Dobra, to na tych konstruktach to się trzeba będzie tak dosyć konkretnie skupić, żeby znowu nie popełnić tego samego błędu.
It's too late for mercy.
Bardzo dobrze.
Na wszelki wypadek jeszcze sobie użyjemy Brauma.
Waiting is the hardest part.
Who's next?
No i powinno dać radę. Dokładnie.
Felt good to cut loose.
No ja tylko 161 punktów doświadczenia. Ostatnio dostałem dużo więcej. Ale to może było spowodowane tym, że walczyłem z tak dosyć konkretną ilością tych kolegów. No proszę, a tu znowu łowienie rybek jest. Plus tutaj mamy jakieś wrota. Te wyjątkowe drzwi są kunsztownie zdobione dziwnymi materiałami. Pachną nieco siarką. Nie posiadają klamek ani zamków na klucz. Za to są ciepłe w dotyku i nieznacznie reagują na twój napór. Pozwól, by Braum się tym zajął. Żadne drzwi nie powstrzymają Brauma. Za nimi na pewno czeka przygoda i przyjaźń. Nawet najpotężniejsze drzwi można rozwalić. Heh. Wąsy i brwi Brauma nadają jego twarzy przedziwny wyraz, kiedy stoi on nad niegdyś potężnymi drzwiami. Jego wierny Poro przygląda mu się z zainteresowaniem. Braum je zatrzyma. Nigdy nie wiadomo, kiedy przydadzą się porządne drzwi. Na dodatek te pachną wulkanem. Cudownie. No proszę, proszę. Kto by pomyślał? Nie są one co prawda za dobre, jak widać. Aczkolwiek zwiększa wytrzymałość o 32 oraz moc ataku o 16. Potężna tarcza nasycona burzliwą mocą wulkanu. Ma 20% szans na podpalenie celu przy trafieniu, zadając mu 194 punkty nieuchronnych obrażeń. Nie będę korzystał raczej. No dobra, i teraz pytanie brzmi, gdzie myśmy weszli?
Ciężko stwierdzić, co jest tak niezwykłego w tym ogromnym posągu pradawnego mędrca. Dopiero po podejściu bliżej u podstawy posągu pojawia się komplet runicznych glifów, a koniuszek palca wskazującego w postaci zaczyna emitować wiązkę światła. Czemu ma to służyć? Nie wiadomo. Wiązka światła nie pokrywa się z niczym w pomieszczeniu. Natomiast glify oznaczają losowe główne i pośrednie strony świata. Posąg zwrócony jest na południowy zachód. Nic się nie stało. Dziwna sytuacja. Jakąś lepszą wędkę zdobyłem. Nie umiejętności, ekwipunek. A chociaż też nie ekwipunek. Zwędkowania. Bardzo dobrze. No dobra, ale co z tym zrobić? Południe to będzie tutaj teraz chyba. Nie, tam. Ahri? Nie, to nie w ten sposób ma działać chyba. No nie wiem. Niczego za bardzo z tym nie mogę zrobić. Chyba że... Ale też nie, to bez sensu, żeby to leciało. Grobowce mroku. I łowienie rybek, ale to ja tu chyba już łowiłem te rybki. Z tego co kojarzę. Tak więc na razie nie chcę z wami walczyć, no.
You got a name, I got a bullet.
Nie, to co ja to robię?
Another one down.
Dobra, troszeczkę to poszło nie w tym kierunku, w którym powinno.
Sorry, friend.
Gotta keep my instincts in check.
Dobra, jego podpalenie akurat wykończyło, także to dobrze jest. Równiutkie 100 punktów doświadczenia, świetnie. A przy okazji ja nadal nie wiem, co zrobić z tym czymś. Z tym światełkiem. Dobra, tu byliśmy. No i w sumie teraz jedyne, co nam już pozostaje, to po prostu ruszyć do... O Jezu. Po prostu ruszyć do Maokaia. W zasadzie nawet, żeby nie spojrzeć, to możemy sobie tutaj po prostu odpocząć, bo tam te istotki pozabijaliśmy. A przed nami za bardzo nikt nie będzie stał poza ewentualnymi potworkami, które były z początku naszej podróży. No ja ciekaw jestem, w którą stronę ten posąg miał być odwrócony. Okej, mamy tu jakiś list. Korespondencja Reginalda Weklina i Roberta Weklina, pierwsza część trzech. Braci, minęły przeszło 3 tygodnie, od kiedy wyruszyłem z dziewiczej krainy Falgren w kierunku nawiedzonych Wysp Cienia. Zaczynam podejrzewać, że doniesienia twych informatorów o ukrytych skarbach były jedynie bełkotem. Skarbiec rodzinny świeci jednak pustkami, więc ekspedycja wydaje się rozsądnym rozwiązaniem. Jeden z chłopców na posyłki, Elric, twierdzi, że widział we mgle mroczną postać. Na pewno przemawiała przez niego wybujała wyobraźnia. Jednak jego słowa wciąż rozbrzmiewają mi w uszach. A może próbował odwrócić moją uwagę, żeby coś zwędzić? Muszę go przesłuchać. To zapewne tylko dziecięca fantazja. Napiszę ponownie wkrótce. Obym miał dobre wieści. Pozdrów chłopców, matkę i ojca. Twój brat Reginald Weklin III.
Okej, przypuszczam, że wrócimy tędy. Chociaż ja do końca nie pamiętam, jak to tu wyglądało. A, to jest teleport, okej. Ale teleportu nie chcemy. Musimy chyba wejść po prostu tędy w górę. Dokładnie. I prosto w stronę Maokaia. Chociaż prawda jest taka, że nie wiem za bardzo, czy właśnie nie lepiej było użyć tego teleportu. A nie, chyba idę dobrze. Dobra, tutaj już przeszukałem te skrzynki. O Jezu.
Don't get too close.
Nie bardzo chce mi się z wami walczyć, szczerze mówiąc. Ale jak mus, to mus. Wow. Konkretnie oberwały. A, no tak, bo jeszcze te zwalone coś. Spróbujmy uciec może. A, ucieczka nieudana, okej.
Teraz obydwa robaki będą chciały go zjeść. A nie. A, no tak. Drugi też. 20, aż to nie chcę. O, ona gdzieś tam daleko w ogóle. Może to zastosować, to nie chcemy tego, żeby to w ten sposób działało.
Let me try next.
Ej, nie za dobrze, bo mi się taunt skończył.
Ooh, that's gotta hurt.
Dobra, i teraz już wystarczą zwykłe autoataki.
That was satisfying.
O Jezu, tyle normalnie punktów doświadczenia dostałem, że pożal się Boże. Jeszcze ten tu przylazł. On ma 14 poziom i on się serio na mnie rzuca? Okej, tędy przejdziemy. I tutaj chyba już Maokai będzie. Dokładnie, bo to Kai jest.
Little ones, my root once again takes hold, and my energy begins to replenish, if slowly. I am in your debt.
Your leaves are already greener. A welcome sight.
<laughs> Oh, this ordeal has taken much of my strength. To fully restore the grove, to breach the walls of mist. <laughs> It will take time.
Time? We don't have any. We need to keep going.
I can offer no alternative.
The Buhru have battled back the mist for thousands of years. There must be something my people can do, that I can do.
Yes, the Buhru. Before the ruination, the monks of the Blessed Isles would travel to the Serpent Isles to make contact with your ancestors.
I thought those but rumors, myths.
If you doubt me, search the coast along the Serpent Isles. There is a temple below the sea, where the Buhru taught some from the Blessed Isles to commune with your Mother Serpent.
Impossible. If such word has not been passed down in Buhru legend, how can I find...
I will find it.
Ripper?
I have seen things in the deep.
Then you know of this place.
Get me close. The undertow will call to me.
Take this seed. Grant it the Mother Serpent's blessing. With it full of life, I can restore the grove and crush the mist that stands in your way.
It will be done.
Until we meet again, Maokai.
Popłyń do wężowego wybrzeża. No dobrze. W tym momencie możemy zakończyć sobie ten odcinek. W kolejnym natomiast odcinku będziemy podróżować do wężowego wybrzeża. Mianowicie świątynia oczyszczenia to nasz cel. Tam podobno Pyke ma pokazać, na co go stać. Tymczasem jednak dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczyska w kolejnym odcinku.